Cześć, kinomaniacy! Dzisiaj przyjrzymy się filmowi True Romance z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku i dlaczego warto go obejrzeć. Ten prawdziwy klejnot wyreżyserowany przez Tony'ego Scotta, według scenariusza samego Quentina Tarantino, to prawdziwy rollercoaster emocji, akcji i niezapomnianych scen. True Romance to nie jest kolejna banalna historia miłosna. To pełen napięcia, brutalny i zarazem wzruszający neo-noir. Poznajemy Clarence'a Worleya, naiwnego sprzedawcę w sklepie z komiksami, i Alabamę Whitman, młodą kobietę pracującą jako luksusowa prostytutka, marzącą o lepszym życiu. Ich burzliwy romans zaczyna się z hukiem, gdy Clarence, grany przez Christiana Slatera, staje w obronie Alabamy przed jej brutalnym Alfonsem. Ale to dopiero początek. Prawdziwy zwrot akcji? Clarence przypadkowo wchodzi w posiadanie walizki pełnej kokainy. Nagle para staje się celem policyjnej obławy, a na dodatek depcze im po piętach mafia. Ta szalona ucieczka obfituje w nieoczekiwane sojusze i zapierające dech w piersiach momenty. To, co wyróżnia True Romance, to olśniewające wizualnie ujęcia i błyskotliwe dialogi. Piętno Tarantino jest widoczne w każdej scenie, od dynamicznych sekwencji akcji po mroczne i zabawne dialogi. A jak zapomnieć o gwiazdorskiej obsadzie? Patricia Arquette, Gary Oldman, Dennis Hopper, a nawet Brad Pitt w małej, ale pamiętnej roli. Każdy aktor wnosi do filmu swój własny, niepowtarzalny charakter, ale to nie jest tylko film o przemocy i ucieczce. True Romance to przede wszystkim historia o miłości i woli przetrwania wbrew wszelkim przeciwnościom. Chemia między Clarence'em a Alabamą jest tak namacalna, że kibicujemy im na każdym kroku, podczas gdy przedzierają się przez mroczny świat przestępczy. To właśnie ta mieszanka romansu, przemocy i czarnego humoru sprawia, że ten film jest tak niesamowicie wciągający. Więc niezależnie od tego, czy jesteście fanami Tarantino, czy po prostu szukacie dobrego filmu na wieczór, True Romance to pozycja obowiązkowa. To emocjonująca przejażdżka, której nie zapomnicie tak szybko. Nie przegapcie tego klasyka. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmowych poleceń i dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o True Romance. Do zobaczenia w następnym odcinku. Miłego seansu.